Siema ludzie, Michał z tej strony. Witam ponownie z Dublina. Słuchajcie, chciałem się podzielić dzisiaj z wami przepisem na proste danie, którego w Polsce nigdy nie jadłem. Spróbowałem to pierwszy raz w Irlandii i zakochałem się. Jest to kolejne danie, w którym się zakochałem tu w Irlandii. Mianowicie boczek pieczony, podawany z kapustą taką duszoną na śmietanie. No po prostu cudo. Coś zajebistego. Proste w zrobieniu i naprawdę godne uwagi, że tak powiem. Zapraszam na film, jak możecie kliknijcie po filmie łapkę w górę, kliknijcie subskrypcję i lecimy z tematem. Zaczynam oczywiście od mięsa. Kawałek, no może nie kawałek, taki dość większy, dość duży kawałek wieprzowiny, boczku surowego. Taki udało mi się kupić, nie za tłusty, nie za chudy. I rzecz polega na tym, że muszę to podzielić na mniejsze kawałki. Na jakie to kawałki podzielicie, to już kwestia wyboru. Ja podzieliłem na takie, a nie inne. Nie za małe, nie za duże. Mniej więcej coś takiego. I teraz to mięso, które mam już w misce, zalewam odrobiną oleju, taką odrobiną w cudzysłowie. Do tego wskoczyła sól, pieprz, którego nie udało mi się nagrać. I do tego suszony tymianek i rozmaryn. Kilka ziarenek ziela angielskiego, kilka listków laurowych i po prostu wszystko razem mieszam, żeby ładnie mi się mniej więcej każdy kawałek był obtoczony w tym wszystkim. Przykrywam folią i odstawiam. Najlepiej zróbcie sobie to dzień wcześniej. I przechodzę do przygotowania reszty składników. Kapusta włoska. Taką kapustę użyłem i taka według mnie jest bardzo fajna do tego dania, chociaż można użyć każdej, wydaje mi się, jednej kapusty. Oczywiście muszę ją odpowiednio przygotować, czyli ucinam końcówkę, muszę tą kapustę poszatkować. Z tych zewnętrznych liści odcinam te środkowe elementy takie stwardniałe, które będą się po prostu ciężko gotować. Ogólnie, tak jak powiedziałem przed chwilą, Trzeba to wszystko poszatkować, pokroić na mniejsze kawałki. Nic wielkiego. Tą środkową część kapusty dzielę sobie na ćwiartki. Wycinam tego, nie wiem jak to kto nazywa, ale u mnie to był zawsze kaczan. Wycinam tego kaczana, którego nie będę niestety gotował, bo nie mam na to czasu. I szatkuję w takie mniejsze kawałeczki, mniej więcej coś takiego. Wszystko wskakuje do miski i przechodzimy dalej. Boczek. Tym razem boczek kupny, boczek pieczony, który będę potrzebował do nadania smaku mojej kapuście. Odcinam po prostu zewnętrzną skórę i dzielę ten boczek. Tutaj też nie ma znaczenia, jak to podzielicie. Ja go podzieliłem w takie, powiedzmy to, półpaski, półpaseczki. Najpierw plasterki, później w takie kawałki. Ale tak jak powiedziałem, jak to podzielicie, nie ma to większego znaczenia. Tak to wygląda. Kapusta poszatkowana, boczek pokrojony. Możemy zacząć działać jeszcze przy okazji tego, że mam nóż i deskę pod ręką, posiekam sobie koperek, którego będę potrzebował już na sam koniec mojego dania. I teraz tak, wrzątek, dość duża ilość wrzątku. Chodzi o to, żeby osolony wrzątek, chodzi o to, żeby sparzyć tą kapustę, tą poszatkowaną kapustę trzeba po prostu sparzyć, żeby była miększa. Wrzucam całą ilość mojej kapusty do tego wrzątku i to mi zajęło, ja tą kapustę trzymałem w tym wrzątku około 2 minut. To chodzi tylko o to, żeby ją wrzucić tak naprawdę i wyciągnąć. Możecie ją chwilę podgotować, jeżeli jest naprawdę twarda, to możecie ją chwilę podgotować, ale ja ją wrzuciłem dosłownie na 2 minuty, po czym odcedzam Przelałem ją jeszcze zimną wodą, żeby ją trochę zahartować. Oczywiście lepiej by było ją wrzucić może do wody z lodem. Ale nieważne, zrobiłem jak zrobiłem. I przechodzę do mojego boczku. Mocno rozgrzewam patelnię, suchą. Nie dodaję żadnego tłuszczu, bo mój boczek jest wytaplany, że tak to nazwę, w oleju, więc nie potrzebuję dodatkowego tłuszczu. I na mocno rozgrzaną patelnię wrzucam tyle kawałków boczku, ile mi się zmieści, oczywiście w granicach rozsądku. Obsmażam z jednej strony kilka minut. Nie powiem Wam ile, bo to wszystko zależne, jaki stopień wysmażenia wybierzecie i jaką macie, jak mocno macie ustawioną kuchenkę. Ogólnie chodzi o to, żeby w miarę możliwości z każdej strony każdy jeden kawałek tego boczku obsmażyć. Oczywiście ja podkreślam, że ja Wam pokazuję, jak ja to robię. Tak jak mówię, w miarę możliwości staram się obsmażyć z każdej strony. Nie zawsze się to udaje, ale na tyle, ile się udaje. Próbuję to zrobić. I po kilku minutach smażenia przerzucam sobie to po prostu, tak to wygląda. Przerzucam sobie to na jakieś naczynie, w moim przypadku blachę taką do pieczenia, w której będę to następnie ten boczek piekł w piekarniku. I wykładam resztę mojego boczku, tak jak przeważnie mówię, aż do wyczerpania zapasów. Chodzi o to, żeby obsmażyć całą ilość mojego boczku. Wykładam resztę. Nie wylewam tłuszczu, który mi został, tylko wylewam go do tego mięsa. Wlewam ten tłuszcz z patelni, po czym nalewam na tą patelnię troszeczkę wody, żeby się wymieszała z tym, co zostało jeszcze na patelni, bo to jest cały czas mój smak, którego szukam. I wylewam po prostu do tego boczku. Chodzi o to, żeby może nie zakryć, ale tak do połowy wysokości, do 3/4 mniej więcej wysokości mięsa zakryć to wodą. Przykrywam to folią aluminiową i to wskakuje do piekarnika. 200 stopni, godzina, półtorej, to już zależy od mięsa. Kiedy mięso mam w piekarniku, przechodzę do zrobienia mojej kapusty i tutaj zaczynam najpierw od wrzucenia mojego pokrojonego boczku pieczonego na suchy, mocno rozgrzany garnek bądź rondelek, w czym tam będziecie to robić.
Ten boczek będzie się przyklejał, będzie przywierał do spodu tego naczynia, ale nie stanowi to żadnego problemu, bo on odda cały swój smak. My to później i tak będziemy zalewać śmietanką i to będziemy chwilę gotować, więc to wszystko puści i odda swój aromat. Widzicie, jak to wygląda? Dość mocno przywarło, ale tak jak mówię, nie stanowi to żadnego problemu. Kiedy boczek mam już dość ładnie podsmażony, do boczku wskakuje moja sparzona, odcedzona kapusta. Całość mojej kapusty. I teraz kwestia tego typu, żeby to wymieszać razem z tym boczkiem, na tyle, na ile to oczywiście możliwe, i żeby chwilę to się podusiło, mi to zajęło około 10 minut, żeby ta kapusta, nazwijmy to, po prostu siadła, zmniejszyła swoją objętość mniej więcej o połowę powinna zmniejszyć. Chodzi o wysokość w tym naczyniu. Co chwilę po prostu mieszam, tak jak mówię, mi to zajęło około 10 minut. Tutaj już widać, że już mam ze spodu garnka odchodzi ta powłoka, która się utworzyła przy smażeniu boczku i kapusta mi siadła tak jak chciałem, zmniejszyła swoją objętość i teraz podlewam to słodką 30% śmietanką. Dorzucam do tego kostkę taką bulionową. W moim przypadku była to wieprzowo-wołowa, ale jakąkolwiek dodacie, taką nie musicie wcale dodawać, możecie to po prostu przyprawić po swojemu. Ja to robię tak, a nie inaczej. Dodaję kostkę, mieszam i teraz musi się to chwilkę pogotować, żeby po pierwsze kapusta zmiękła jeszcze bardziej i po drugie, żeby śmietana się zredukowała i troszeczkę to zgęstniało. Mniej więcej do takiego etapu co chwilę to mieszam i na tym mniej więcej etapie dodaję troszeczkę mąki kukurydzianej rozmieszaną z wodą, żeby to po prostu troszeczkę zagęścić, żeby cała ta śmietana mi nie odparowała.
Na koniec dodaję jeszcze mój posiekany koperek. Całość mieszam. Łącznie gotowanie tej kapusty z wlaniem śmietany zajęło mi około 20 minut. Od momentu dodania kapusty do boczku 20 minut gotowania ze śmietaną i na koniec dodaję boczek i moja kapucha jest gotowa. Można podawać. Na ostatnie, powiedzmy 10 minut mojego smażenia mojego boczku ściągam folię z zewnątrz, żeby ten boczek się troszkę przypiekł jeszcze. Z zewnątrz, tak jak powiedziałem. Wygląda tak jak widzicie, jest fajny, mięciutki. Mogę podawać. Wykładam moją kapuchę i na to wykładam, wyskakuje mój boczek. I gotowe, można spożywać. Tak to wygląda. Uwierzcie mi, cud, miód i orzeszki. Coś naprawdę zajebistego, naprawdę może trochę pracochłonne, ale naprawdę, może tak to się tylko wydaje, naprawdę warte grzechu. Życzę wszystkim smacznego. Jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, kliknijcie subskrypcję. Zapraszam do kolejnych filmów. Trzymajcie się i tymczasem.